Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie przypomnimy, jak naturalnie pytać kogoś o pracę, gdzie pracujesz, jaki zawód wykonujesz. I teraz uczniowie najczęściej pytają: what's your job? I generalnie to jest gramatyczne i niby wszystko gra, ale to nie jest super naturalne zapytanie. Użyjemy dwóch innych pytań. I teraz je, te dwa inne można skrócić do po prostu what do you do? Co porabiasz? Ale pełna wersja tych dwóch pytań brzmi: what do you do for work? Uważajmy jeszcze na wymowę pracy, tam jest e gardłowe. Work. What do you do for work? Albo what do you do for a living? Zapraszam przed ekran. Czyli jeszcze raz, kim jesteś, w jakim zawodzie pracujesz, gdzie pracujesz, what do you do for work? I to się równa what's your job, ewentualnie what do you do for a living, tak? Daną pracę ktoś wykonuje generalnie, ogólnie, dlatego jest czas teraźniejszy prosty. What do you do? No to czas na przykłady od native speakerów. Tutaj pani robi poradnik dla fotografów, że fotograf powinien poznać bliżej swojego klienta. Kim na przykład jest z zawodu, co robią, what do they do for work? No i właśnie dodała tutaj pełną wersję for work.
Ideal clients are. And I think the best way to start is to write a massive list of answers to the following questions. So
Czyli musimy poznać odpowiedzi na te pytania. Jakie pytania?
we need to know how old our ideal clients are,
How old our ideal clients are. Robiliśmy w ogóle chyba filmik, z tego co pamiętam, na temat klienta, czym się różni client od customer. Podlinkuję wam. Where they live, tak? Gdzie mieszkają?
where they live. Do they live in the city, country, the suburbs?
Czy mieszkają w mieście, na wsi, czy na przedmieściach, suburbs?
What do they do for work?
No i właśnie co robią, jaki zawód wykonują. Jeszcze raz.
Ideal clients are. And I think the best way to start is to write a massive list of answers to the following questions. So we need to know how old our ideal clients are, where they live. Do they live in the city, country, the suburbs? What do they do for work? How
I kolejny przykład, jesteśmy w sądzie, no i właśnie sędzia zapyta pana, co robi, jaki ma zawód.
Boulevard, it's one mile over the uh, prescribed limit. So, where are you from? You're from uh, East Providence?
Czyli najpierw sędzia pyta, where are you from, skąd jesteś? Jesteś z East Providence?
Um, originally from New Bedford, Mass.
A pan mówi, że originally, tak? Czyli tak jakby pierwotnie, że stamtąd pochodzi, z tego, z tej miejscowości w Massachusetts.
I just to East Providence a year
Ale przeprowadził się do East Providence w zeszłym roku.
ago to be closer to work.
Po co się przeprowadził? Żeby być bliżej pracy, czyli miejsca pracy. No i teraz sędzia.
Yeah,
Closer to your, czyli bliżej, no i chce właśnie poznać jakiej pracy. No i dodaje pytanie, what do you do for work?
closer to you. What do you do for work?
Uh, personal trainer.
No i pan jest trenerem osobistym. I całość?
Okay, you're charged with speeding on Blackstone Boulevard. It's one mile over the uh, prescribed limit. So, where are you from? You're from uh, East Providence?
Uh, I'm originally from New Bedford, Mass. I just moved to East Providence a year ago to be closer to work.
Yeah, closer to you. What do you do for work?
Uh, personal trainer.
I teraz dwa przykłady na to drugie pytanie, czyli what do you do for a living? Pan mówi, we found a new doctor, which was good, tak? Czyli znaleźliśmy nowego lekarza, co było dobre, tak? On komentuje sytuację, że sytuacja była dobra, że dobrze się to jakby skończyło. Mówiliśmy o tym, bo uwaga, my komentujemy przez co. Tu nie może być what, musi być which, which was good. Mówiliśmy o tym we filmiku o relative clauses, podlinkuję wam.
Found a new doctor, which was good, you know. And the first thing he said
And the first thing he says to me, tak, czyli pierwszą rzeczą, którą mówi do mnie,
to me is, what do you do for a living?
is, jest to, i teraz co? Właśnie to pytanie, what do you do for a living?
I'm like, me?
I'm like, a ja na to, mówiliśmy też o tym w innym filmiku, że like, uwaga, jako mówić, a ja na to, a ja mówię, ja? Że ja co robię?
I'm a reporter.
I'm a reporter.
He's like, I'm so sorry to hear that.
And he's like, a on na to, a on mówi, I'm so sorry to hear that. O, czyli przykro mi to słyszeć.
I'm like, why?
A I'm like, why? A ja na to, dlaczego? I całość?
So off we went into a time of silence and panic. Uh, you know, we found a new doctor, which was good, you know. And the first thing he says to me is, what do you do for a living? I'm like, me? I'm a reporter. He's like, I'm so sorry to hear that. I'm like, why?
No i ostatni przykład. When people ask me, what do you do for a living?
I really want to share with you how opera can be exciting. So, when people ask me, what do you do for a living? I love saying I'm an opera set designer.
I love saying, czyli uwielbiam odpowiadać, I'm an opera set designer. I całość?
I really want to share with you how opera can be exciting. So, when people ask me, what do you do for a living? I love saying I'm an opera set designer, not
Dzięki, trzymajcie się.